Ja Państwu chcę powiedzieć parę słów nie o terroryzmie w ogóle, a pewnie jego bardzo specyficznej gałęzi, jaką jest terroryzm dotyczący zagrożeń nuklearnych. A, I wbrew pozorom to nie jest tylko wymiar czysto fabularny. Państwo pewnie znacie taki film, Czas chyba to się nazywał Strachu. My w Relpolu jesteśmy tymi dobrymi, będziemy bronili a, uczestników Euro dwa tysiące dwanaście przed tym niebezpieczeństwem e, ze strony terroryzmu nuklearnego. Praktyczny wymiar tego zagrożenia to jest tak naprawdę trzy rodzaje bomb. To są tak zwane bomby brudne, tak zwane proste ładunki nuklearne i bomby walizkowe. Niezależnie od tego, jaką sobie tą typologię zrobimy, to cała rzecz się sprowadza z punktu widzenia zabezpieczenia tego ryzyka do identyfikacji pierwiastków, które tworzą tą, tą bombę. W wymiarze inżynierskim, jądrowym to jest po prostu identyfikacja promieniowania neutronowego i promieniowania gamma. I to jest nowy produkt w tym sensie, że on technologicznie nie odstaje od tego, a nawet wyprzedza to, co dzisiaj najwięksi jakby obecni na rynku w tym zakresie a, proponują. Nasza firma de facto tym problemem, jakby identyfikacją zagrożeń jądrowych, a, zajmuje się od ponad trzydziestu lat. Także to jest tak, że my mamy dosyć duży trak, mówiąc po polsku, za sobą. A, natomiast ten obecnie opracowany przez nas produkt, on jest tak skonstruowany, że może być zarówno obecny w elektrowni jądrowej, może być w specyficznym laboratorium, na przykład wojskowym, może być na granicy państwa polskiego i my z tymi produktami jesteśmy tam obecni, może być na granicach czy w specyficznych punktach przemieszczenia się towarów, na przykład porty morskie, a na koniec może zabezpieczać duże, masowe imprezy sportowe. Możemy zbudować sieć pracującą tego rodzaju detektorów, która pokryje wszystkie stadiony, które wchodzą w Euro dwa tysiące dwanaście i taka sieć może jakby być zarządzana, czy całe to bezpieczeństwo może być monitorowane zarówno lokalnie, czyli na poziomie poszczególnego stadionu, a także z jednego centrum takiego operacyjnego. Postaraliśmy się jakby software też do tego tak dobrać, żeby on był kompatybilny, czy de facto był tożsamy z procedurami, które dzisiaj w ramach tego zagadnienia mm, obowiązują, czy pokrywają się a, w ramach tych procedur, które mają polskie służby bezpieczeństwa. E, służby mm, związane właśnie z obsługą granic państwa polskiego. Chciałbym tutaj pokazać na tym, co się nazywa jak dzisiaj obszar pracy przemysłu z nauką, z wiedzą, zarządzaniem wiedzą, wykorzystywaniem tego a, zasobu innowacji, który tkwi właśnie w nauce polskiej, bo aczkolwiek my ten produkt firmujemy jako RELPOL, ale trzeba być uczciwym i powiedzieć, że jakby kapitał intelektualny, który w tym tkwi, to jest kapitał, kapitał a, wyższych uczelni, to jest kapitał a, Centrum Badań Jądrowych w Świerku, no i ostatni, ale nie najmniej ważni, to są nasi inżynierowie, nasi konstruktorzy.